W pewnej norce mieszkał sobie hobbit. Nie była to brudna, wilgotna dziura ani sucha jama w piachu. Była to norka hobbita, co oznaczało, że musiała być wygodna.
Dzień dobry.
Co chcesz przez to powiedzieć? Życzysz mi miłego dnia? Czy dobrze czujesz się tego ranka? Czy uważasz może, że dzisiaj należy być dobrym?
Wszystko naraz. A na dodatek, że w taki piękny dzień dobrze jest wypalić fajkę na świeżym powietrzu. Jeśli masz przy sobie fajkę, siądź przy mnie i poczęstuj się tytoniem. Nie ma co się śpieszyć, cały dzień przed nami.
Bardzo ładnie, ale nie mam dziś czasu na puszczanie kółek z dymu. Szukam kogoś, kto by zechciał wziąć udział w przygodzie, to znaczy wyprawie. Bardzo trudno kogoś takiego znaleźć.
Ja myślę, że trudno, zwłaszcza w naszych stronach. My jesteśmy naród prosty i spokojny, nam nie potrzeba przygód. Przygody to nieprzyjemność, zburzony spokój, brak wygód. Przez takie rzeczy można się spóźnić na obiad. Nie pojmuję, co się w tym komuś może podobać. Dzień dobry, nie życzymy sobie przygód, spróbuj za pagórkiem.
Jak wiele znaczeń może mieć twoje dzień dobry. To chyba znaczy, że masz mnie dość i dzień nie będzie dobry, póki sobie stąd nie odejdę.
Ależ co znowu, drogi panie? Chyba nie znam twojego nazwiska.
Ale ja znam twoje, panie Bilbo Baggins. Jestem Gandalf.
Gandalf? Gandalf, wielkie nieba! Wędrowny czarodziej, ten co opowiadał o smokach, goblinach, ratowaniu księżniczek, ten, który puszczał sztuczne ognie. Wybacz, że cię nie poznałem.
Udzielam ci wybaczenia.
Dziękuję, ale wracając do sprawy, nie życzymy sobie dalej przygód. Dziękuję ślicznie, ale proszę, zajrzyj na herbatkę, kiedy ci dogadza.
Hobbit szybko odwrócił się, przeszedł przez swoje okrągłe drzwi i ukrył się przed czarodziejem.
Bilbo na zawsze miał zapamiętać, jak schodzi w ciemności krętą ścieżką do doliny Rivendell. Powietrze stawało się coraz cieplejsze i coraz większa nadzieja wstępowała w ich serca. To była kraina elfów. Bilbo kochał elfy, choć się ich lękał. Natomiast krasnoludy nie darzyły ich zbytnią sympatią.
Niektórzy z was domyślają się zapewne, że dotarliśmy do granicy Dzikich Krain. Gdzieś tam, przed nami, znajduje się piękna dolina Rivendell, w której mieszka Elrond, ostatni przyjazny domu. Wysłałem mu wiadomość przez moich przyjaciół i jesteśmy tam oczekiwani.
Pachnie tu elfami.
Oho, ile krasnoludów! I hobbit się między nimi zaplątał. Przewspaniałe, zdumiewające. Jakie brody pozaplatane, jakie pasy skrzypiące.
Witajcie w naszej dolinie. Witajcie. Nieco zboczyliście z drogi, o ile oczywiście zmierzacie ku jedynej ścieżce, która prowadzi przez rzekę do domu na drugim brzegu. Wskażemy wam kierunek. Lepiej jednak idźcie pieszo, póki nie przejdziecie przez most. Czy zostaniecie tu i pośpiewacie z nami, czy też zaraz ruszycie dalej?
Do naszego przyjaciela Erlonda już szykują kolację. Czuję zapach ryb płonących pod kuchnią. Jesteście zmęczeni, odpocznijcie przed dalszą drogą. Na wieczór szykujemy opowieści, może was zaciekawią.
Chyba nos płata mi figle. Nie widzę żadnego domu, a kolacja pachnie smakowicie. Żeby tylko Thorin przyjął zaproszenie.
Moi przodkowie uczestniczyli w ważnych zdarzeniach jeszcze przed początkiem dziejów. W wojnach złych goblinów, elfów i pierwszych ludzi z północy. Będziemy prawić o starych mapach i wspomnianych pismach.
Będą się wymądrzać. Dziękujemy za zaproszenie.
Nie zamocz brody w pianie, ojczulku. Jest już dość długa i nie trzeba jej podlewać. Uważajcie, żeby Bilbo nie zjadł wszystkich ciastek. Z taką tuszą nigdy nie przeciśnie się przez dziurkę od klucza.
Też coś? Nie jestem gruby.
Spędzili 2 tygodnie w przyjaznym domu, a gdy przyszedł czas pożegnania, opuścili go z żalem. Wyruszyli wśród pożegnalnych pieśni i życzeń szczęśliwej podróży. Opuszczali dolinę z sercami gotowymi na nowe przygody.
W sercu góry żyją ryby, które przypłynęły nie wiadomo skąd i nigdy nie wypłynęły. A także istoty jeszcze bardziej obślizgłe jak ryby. Tu, głęboko nad czarną wodą, żył stary Gollum. Nie wiadomo skąd pochodził ani kim był. Za to nazywał siebie moim skarbem.
Co za szczęście, co za szansa, mój skarbie. Smaczny kąsek widzimy, będzie co na ząb położyć.
Kto tu? Nazywam się Bilbo Baggins. Zgubiły mi się krasnoludy. Zgubił mi się czarodziej. Nie wiem, gdzie jestem i nawet nie życzę sobie wiedzieć. Bylebym się stąd jakoś wydostał.
Co on tam trzyma w W ręku?
Miecz. Miecz z gondolińskiej stali.
Może dziś pogadasz z nim, mój skarbie? Może on lubi zagadki, może lubi, co?
Dobrze, możemy się bawić się w zagadki.
Korzeni nie widziało niczyje oko, a przecież to coś sięga bardzo wysoko, do drzew wybujało wspaniale i chociaż nie rośnie wcale.
To łatwe, po prostu góra.
On tak łatwo zgaduje, niech on stanie z nami do zawodów. Jeśli mój skarb spyta, a on nie odpowie, to mój skarb z jego. A jeżeli on zgadnie, to skarb zrobi wszystko, czego on będzie życzył sobie. Na przykład pokaże mu, jak wyjść na świat.
Zgoda. W czerwonej stajni 30 białych koni kłapie, tupie, a czasem ze strachu dzwoni.
Stara z brodą zagadka, zęby, zęby, oczywiście mój skarbie, nie ma skrzydeł, a trzepocze, nie ma ust, a mamrocze, nie ma nóg, a pląsa, nie ma zębów, a kąsa.
Chwileczkę. Rozumie się, że to wiatr. Oko, co tkwiło w niebieskiej twarzy, ucieszyło się ogromnie, gdy zobaczyło w zielonej twarzy drugie oko. Ono jest zupełnie podobne do mnie, tylko że błyszczy nisko, a ja wysoko.
Skarbie, to słońce, stokrotka, nie można tego zobaczyć, ani dotknąć palcami, nie można wyczuć węchem, ani usłyszeć uszami. Jest pod górami, jest nad gwiazdami, puste jaskini nie omija, po nas zostanie, było przed nami, życie gasi, a śmiechem zabija.
Ciemność! Pudełko bez zawiasów, klucza ani wieka. A przecież skarb złocisty w środku skryty czeka. No więc, co to jest? Sądząc od głosów, jakie wydajesz, myślisz, że chodzi o kipiący garnek? Ale nie zgadłeś.
Zostaw szansę, zostaw szansę mojemu skarbowi.
Wiesz wreszcie?
Jajko, jajko. Nie oddycha, a żyje. Nie pragnie, a wciąż pije. Czy on aby smaczny, czy soczysty, czy skórkę ma chrupiącą? Trzeba się pospieszyć, pospieszyć.
Fuj! Fe, jakie to zimne! A, jakie mokre. Ja chyba wiem. Ryba, ryba! Bez nogi leży na jednonogim, dwunogi siedzi na trójnogim, a czworonóg dostawał resztki.
Bez nogi to właśnie ryba, ryba na małym stoliku, człowiek na trójnogim stołku, a kot dostawał kości. Coś, przed czym w świecie nic nie uciecze, co pnie żelazo, przegryza miecze, pożera ptaki, zwierzęta, zieleń, najtwardszy kamień na mąkę miele, królów nieszczęści. Rozwala mury, pomrza nawet najwyższe góry.
Potrzebuję więcej czasu. Czas, czas!
Niech on ci zada jeszcze jedno pytanie, mój skarbie. Proszę, proszę, tylko jedno jeszcze, proszę, proszę.
Nie wiem. Nie wiem, nie mam pomysłu. Co ja mam w kieszeni?
To nieprzepisowo, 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 żeby on pytał mojego skarba, co ma w swojej wstrętnej kieszeni.
Co ja mam w kieszeni?
On musi zgodzić się, żeby mój skarb zgadywał trzech razy do trzech razy sztuka.
No dobrze, masz prawo do trzech prób. Zaczynaj.
Rękę?
Źle. Próbuj drugi raz.
Nóż?
Źle. Próbuj po raz trzeci i ostatni. Mówże, czekam.
Skarbie, mój skarbie. Sznurek albo nic.
Ha! Ani pierwsze, ani drugie. No i co, jak będzie z twoją obietnicą? Chcę stąd wyjść. Musisz mi pokazać drogę.
Bilbo wyciągnął z kieszeni złoty pierścień, założył go na palec, zniknął i starał się znaleźć wyjście z jaskini, podążając za Gollumem. Nagle dostrzegł migające światło dnia. Pobiegł ile sił w nogach, minął ostatni zakręt, przeskoczył Golluma i znalazł się na otwartej przestrzeni.
Bilbo, czarodziej i krasnoludy znaleźli się na skraju lasu. Przed nimi roztaczała się piękna polana, a wśród traw wyłonił się domek. Niewielki, ale schludny.
A co to za dom? Ale ładny.
Chciałam wam kogoś przedstawić.
Kogo? Mam się bać?
Nie, to miły facet.
Jak się zwie?
Beorn. A, no i proszę cię, nie odzywaj się, bo on jest miły, ale szybko się denerwuje. Ja was przedstawię.
Dobrze.
Jesteś tu, Beorn? Halo?
Chyba go nie ma.
Spostrzegawczy jesteś.
Może jest za domem?
Chodźcie, sprawdzimy.
O cholipka. Niedźwiedź!
Krasnoludy, czarodzieje, ktokolwiek. Wiatr!
Zaraz, zaraz zemdleję.
Przepraszam, zdenerwowałem się. To kwiatek miły tego. To już się nie powtórzy. A tymczasem zapraszam na miodzik, ciasteczka i herbatkę.
Mam wrażenie, że o czymś zapomniałam. A, zupełnie mi wpadło z głowy. Miałam wam powiedzieć, że Beorn zmienia się w niedźwiedzia. Nad czym to skończyliśmy?
To dość istotna informacja, jak na fakt, że przed chwilą mogliśmy zostać deserem Beorna.
Kili się nie nadaje. Dlaczego? Lekko podśmierduje.
Niemcze w porównaniu do znanych mi osób, prawda, Kili? Oj, prawda, niestety.
Ciasto miodowe.
Sam piekłeś?
Tak, tylko pszczołom miód zabrałem. Dalej mają uraz. Chyba zostaniecie na noc. Już pościeliłem.
Dobrze, ale z rana wyruszamy.
Po śniadaniu oczywiście.
Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje.
Dobra, dobra, wstajemy.
Zapraszam na śniadanie.
Jakie dobre.
Po prostu niebo w gębie.
Święta prawda.
A dziękuję, dziękuję.
No, to na nas czas. Dziękujemy za gościnność.
To ja dziękuję.
I tak cała kompania na kucykach pojechała dalej, nie zwracając uwagi na niebezpieczeństwa, aby tylko dotrzeć do góry.
No cóż, złodzieju, czuję cię nosem, odróżniam twój zapach, słyszę twój oddech. Chodź, młodzieży, proszę bardzo, nie żałuj się. Jest tu wszystkiego dość, nawet i za dużo.
Dziękuję ci, o Smaugu groźny. Nie przyszedłem po prezenty. Chciałem tylko przyjrzeć ci się i sprawdzić, czy naprawdę jesteś tak wspaniały, jak głoszą legendy. Bo nie wierzyłem legendom.
Teraz wierzysz?
Doprawdy, pieśni i legendy bledną wobec rzeczywistości. O Smaugu, pierwsza i najgorsza plago świata.
Jak na złodzieja i łgarza, jesteś bardzo dobrze wychowany. Widzę, że znasz moje imię, ale ja nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek spotkał twój zapach. Ktoś jest i skąd przybywasz, jeśli wolno zapytać?
Wolno, oczywiście. Przybywam spod pagórka, a droga moja wiodła nad górami i pod górami. Również przez powietrze. Jestem ten, który chodzi po świecie niewidzialny.
W to uwierzę bez trudu, ale to chyba nie jest imię, którego zazwyczaj używasz.
Jestem znalazcą tropów, przecinaczem Pajęczym posiadaczem ostrego żądła. Wybrano mnie ze względu na szczęśliwą liczbę.
Ha! Piękne tytuły, ale nawet szczęśliwe numery nie zawsze wyglądają.
Jestem ten, który żywcem grzebie przyjaciół i tropi ich, a potem znów żywych wyciąga z wody. Pochodzę z dna worka, ale nikomu nie udało się nakryć mnie workiem.
To już brzmi nieprawdopodobnie.
Jestem przyjacielem niedźwiedzi i gościem orłów, zdobywcą pierścienia i wybrańcem szczęścia. Jestem też mistrzem w jeździe na baryłce.
To już lepsze, ale nie daj się zbytnio ponosić fantazji. Dobrze, pogromco baryłek. Może baryłka bawił się twój głos, a może nie, choć był tak gruby, że służył. Przypuśćmy, że naprawdę chadzasz po świecie niewidzialny, ale nie zawsze chadzasz piechotą. Przyjmij do wiadomości, że wczoraj wieczorem zjadłem 6 kucyków, a wkrótce złapię i zjem 8 pozostałych. W podzięce za smaczną kolację ofiaruję ci dobrą radę. O ile możności, nie zadawaj się z krasnoludkiem.
Bilbo cicho i ostrożnie podszedł do wyjścia. Rzucił ostatnie spojrzenie na smoka i skarby i jak prawdziwy włamywacz zniknął. Serce waliło mu jak młotem, a nogi dygotały bardziej niż kiedykolwiek. Ale zrobił to, co do niego należało.